Wszystkiego dobrego życzymy.
Dużo zdrowia wszystkim.
Internet było, do internetu. Ale to
Panie premierze, proszę powiedzieć coś na temat filmowania przebiegu wyborów przez y, ludzi z komisji, przez mężów zaufania i przez y, wyborców.
Nie jest to zabronione, na pewno byłoby dobrze, żeby kontrola była, żeby nie było podejrzeń o manipulację, o fałszowanie wyborów, a takie podejrzenia zawsze są, bo my też doświadczyliśmy tego, że niekiedy naszych ludzi w danej miejscowości mieszkało przykładowo pięć sześć osób, działaczy, którzy powiedzieli, że głosowali na nas, a w tym punkcie, w tej komisji obwodowej był jeden, dwa głosy oddane na samoobronę, a oni sami powiedzieli, że ich z jednego domu było pięcioro. Także te wypadki należało wyeliminować.
Spodziewać się należy, że urzędnicy będą niechętni temu, że nasi ludzie będą wyciągali komórki, będą wyciągali kamery. Jak wtedy zareagować? Czy wtedy, gdzie powinniśmy się wtedy zgłaszać?
Żąd, żądać wykładni prawnej, na podstawie czego zabraniają, bo żadne prawo nie zabrania, a my doświadczeni jesteśmy tym, że w dwa tysiące piątym roku zabroniono brać udział w komisjach przedstawicielom samoobrony, którzy byli w krawatach biało-czerwonych. Jednak iluś się uparło i zostało, bo zażądali wykładni prawnej i tej wykładni nie było.
A no właśnie, okazuje się, że trwa budowa społeczeństwa obywatelskiego. Dzisiaj gromadzimy się przy premierze Andrzeju Lepperze, który mówi jasno i wyraźnie: trzeba pilnować Polski. Musimy pilnować, musimy korzystać z dobrodziejstw techniki. Wszyscy, którzy mają komórki z aparatami fotograficznymi i z kamerami, powinniśmy z tych dobrodziejstw techniki skorzystać. I bardzo prosimy, jeżeli będą jakieś problemy, proszę do wpisywania do protokołu Komisji Wyborczych. Każda osoba, która zabrania obywatelowi polskiemu fotografowania i filmowania tego, co się dzieje na miejscu wyborów, taka osoba podnosi rękę na konstytucję i dzisiaj ta sprawa nie może ujść płazem. Telewizja Narodowa przygląda się temu, co się dzieje podczas kampanii wyborczej Andrzeja Leppera. I jeszcze prosimy o komentarz pana Bartłomieja Kurzeję, rzeźbiarza polskiego, wybitnego artystę. Proszę bardzo.
No, to, że namawiamy wszystkich do nagrywania, filmowania i pilnowania naszego majątku, naszych pieniędzy, do dóbr wszelkiego rodzaju w postaci wolności, bo wiadomo, co się dzieje na tych komisjach, jak to wygląda, jak to jest zmywane nieraz pod dywan i robione, no, Często nieuczciwie.
Tak naprawdę my jako młodzi ludzie i też wielu młodych.
Wie pani, jeżeli pani
No ale pan przykładowo Warszawek
Ale tak naprawdę...
Powiedział, przepraszam panowie, a co takiego powiedział pan y,
Komorowski.
No jak to? Nie, proszę mnie nie nagrywać, ja nie chcę, żeby pan mnie nagrywał, więc pytam się, niech pan pozwolenie.
Andrzej Lepper? A przecież jesteśmy w miejscu publicznym i zwraca się pani do osoby publicznej.
Ja nie jestem osobą.
Ale pan Lepper jest osobą publiczną i trwa kampania wyborcza.
Tak.
To jak to jest?
Ale mnie się pan powinien spytać. Ja nie kandyduję.
Mamy oczywiście tutaj bryloczek, prawda?
Dużo zdrowia pani życzymy i
Naszego kandydata, dużo zdrowia.
A, no proszę, proszę.
naprawdę niech proszę się zastanowić nad y, zagłosowaniem.
Super. Działa.
Działamy.
No ale przede wszystkim,
Jeżeli ma jakieś pani pytania, nawet jeżeli chodzi o program, my jesteśmy w stanie odpowiedzieć i
no, no to, no to dajcie mi program, jak, jaki ma stosunek do bezrobocia, do bezdomności, do e, rolnictwa.
już mówimy. Jesteśmy, przepraszam, przede wszystkim Andrzej Lepper jest za rozwojem nowoczesności rolnictwa, za udziałem w Unii Europejskiej, ale na równych zasadach, żeby rolnik polski dostawał takie same dotacje przy wpłacie do budżetu Unii Europejskiej, jak otrzymują
Przykładowo duński dostaje dwa razy więcej niż polski rolnik.
dokładnie. Jeśli chodzi o bezrobotnych,
Dobrze, ale, ale, ale właśnie mi chodzi o indywidualne rolnictwo. E, zniszcz, e, no, w, w tym czasie przecież na dziesięć, osiem gospodarstw zostało zlikwidowanych, więc
wspomaganie agro, ale nie za czasów Andrzeja Leppera.
no, w ostatnich czasach co, co byście zrobili, żeby odbudować to indywidualne rolnictwo?
My naprawdę, a przed, przede wszystkim to yy, yy, przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, aby te wszystkie pieniążki, które płyną z Unii Europejskiej, były w sposób jawny i merytorycznie rozsądny rozdzielany. Jeżeli jakiś ro- rolnik robi dobrą pracę, robi ją dla ludzi, należy mu pomóc, a nie wspomagać wielomilionowe przedsięwzięcia bogatych, niejednokrotnie zagranicznych rolników, którzy wykupują polską ziemię. Oni dostają na rozbudowę, na polskiej ziemi miliony, a polski rolnik tak naprawdę dostaje niejednokrotnie nie stać go już na zakup środków do uprawy roślin, tylko na y, zasianie.
To, to napiszcie tu z drugiej strony tych e, plakietek e, wszystkie właśnie punkty dobre Leppera i wtedy to jest łatwe, bo ja, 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 ja e, tak, bo starsze
Tak? Tak, rozumiemy. Nie każdy z internetu też łatwo skorzystać, bo to wszystko...
Zgadza się. No starsze
osoby się nie, nie
Oczywiście,
osoby nie
znają.
tak, tak zrobimy, tym się zajmiemy, ale naprawdę przede wszystkim chcieliśmy
potrafią.
A gdzie macie swoją siedzibę?
na Alejach Jerozolimskich trzydzieści.
Tak, tak, w Warszawie.
I, e, a w ogóle, a sami jesteście skąd?
Całej...
Ja jestem ze Szczecina.
A ja z Warszawy.
Aha, jest, jest uczelni gdzieś? Czy?
My, ja jestem na prawie, kolega jest na stosunku.
Ja jestem stosunki międzynarodowe i politologia.
A.
Dwa kierunki.
Ile macie, ile macie osób?
Chcieliśmy panią na...
W młodzieżówce w każdym województwie docelowo staramy się, żeby z młodych do trzydziestego roku życia, żeby było przynajmniej te dwadzieścia osób w każdym województwie.
Województwie.
Tak staramy się. Wiadomo, że te struktury teraz są trochę słabsze, ale robimy wszystko, żeby je rozwijać. Przede wszystkim nie samą gadaniną, ale naprawdę tym, żeby pokazać, że nie ma miejsca już dla, yy, dla ludzi tylko starych w samoobronie, którzy, którym, tak jak w wielu innych partiach, zależy, nie został dyrektorem jakiegoś, jakiegoś departamentu w ministerstwie, czy tu, czy gdzie indziej i już te sprawy odchodzą na dalszy plan. Nie. My w Polsce potrzebujemy przede wszystkim, tak jak za tym, za czym o, za, o, o, za, samoobrona jest, żeby zmniejszyć udział parlamentu, wtrącania się w, w ludzi, w rozwój gospodarki, a więcej, żeby naprawdę robić coś, żeby ci, tym ludziom ułatwiać tą gospodarkę. Co z tego, że na za otwarcie na przykład zakładu fryzjerskiego ktoś dostanie dwadzieścia tysięcy złotych. Co z tego, jak tak nam naprawdę do tego zakładu jest pożyczka.
To jest pożyczka.
I później my, Platforma Obywatelska mówi tak, o, tutaj są pieniążki z Unii, to jest tam. Ni jednej rzeczy nie pamiętamy, że my to zwrócimy, my to oddamy, bo my do tego wspólnego kosza, jakim jest Unia Europejska, wpłacamy. Tylko jeszcze o tym nie wiemy. A przykładem jest Grecja. Przykładem jest już sytuacja w Portugalii i Hiszpanii.
No, jakbyś, jakbyś ty startował na e, funkcję prezydenta, to bym się zastanowiła, bo rzeczywiście ładnie mówisz.
To nie chodzi o mówić.
Natomiast ta dzie...
Ja uważam, że w Polsce rzeczywiście, żeby nie tyle jeszcze mówić i mnie to denerwuje, bo ja mam dwadzieścia sześć lat, ale powiem pani szczerze, że co mnie denerwuje w politykach?
Oddziałać.
Że kiedy tylko się dostaną, to wtedy już ich nie widać, nie chodzą, nie mówią, nie dyskutują, tylko się chowają za rzecznikami, za...
No, a co, a co myślisz o, o Lepperze? Przecież w telewizji były afery z kobietami, czy co, co, co partia?
Pierwsza, pierwsza, pierwsza podstawowa rzecz. Ja mam do pani taką prośbę. Niech, tak, niech, jeżeli pani byłaby łaskawa, oczywiście.
No bo to jest etyka. Etyka jest, bo, bo jak wiecie, to jest tak, te, teraz jest właśnie wo, y, y, wojna emocjonalna, y, wcześniej etyczna, a teraz y, właśnie y, destrukcja y, emocji człowieka.
Prze, przede wszystkim, przede wszystkim, jeżeli kobieta po pięciu latach przypomina się sobie, że ktoś jej coś zrobił, mówi w Gazecie Wyborczej, że gdyby były stanowiska, to tego by nie było, mówi, że otrzymała piętnaście tysięcy złotych za ten wywiad, to już jest coś na rzeczy.
Ja, jak chcecie to być, w ten sposób.
Ale ja powiem tak, powiem jedną bardzo ważną rzecz, że człowiek jest tylko człowiekiem i błędy popełnia. Oczywiście ta cała afera z góry śmierdziała. Przepraszam za, za te takie y, epitety. Dlaczego? Dlatego, że trudno jest uwierzyć, że jeżeli ktoś wychodzi z mównicy. Wie pani, ja dlaczego jestem za Andrzejem Lepperem? Dlatego, że on mówił to, co ja czasami niejednokrotnie i wielu Polaków sobie tłamsiło. Że powiedział, że to jest złodziej, że powiedział, że rozkradają polski majątek, że wyszedł
Warszawa, Nowy Świat, piętnastego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Młodzi ludzie z Samoobrony y, dyskutują z panią, która wzięła ulotki, materiały, materiał informacyjny pana y, Andrzeja Leppera, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej. Dla Telewizji Narodowej z Warszawy, z Nowego Światu, Zbigniew Juzkow. Dziękuję.